Dobra.
Zacznijcie od którego tam.
Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Miliza!
Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Miliza! Nazywam się Izabela Guluk, mam osiemnaście lat i chodzę do technikum.
Cześć, nazywam się Milena Zamojtel, mam za cztery godziny osiemnaście lat <laughs> i chodzę do liceum.
W dzisiejszym odcinku nic nie nagramy!
W odcinku nic nie nagramy!
<laughs> Tylko powiem wam, jakie nasze dalsze odcinki będą. No co byś, co byś chciała powiedzieć o swoim życiu po tych ośmiu latach życia?
No to pozdro! E, e, w moim życiu bardzo dużo się zmieniło.
Bardzo jesteśmy dorosłe.
Tak, dużo zaczęłyśmy imprezować i nie wiedziałyśmy, że tak <laughs> będzie.
Aha, no ja to
A ty co byś powiedziała?
Ale cieszymy się, że
Z tymi plecami, kurwa.
Że?
no też zaczęłam trochę je przeanalizować, ale w wieku osiemnastu lat się ogarnęłam i ja się cieszę, że nasza przyjaźń tyle przetrwała.
Tak. Tak, nasza przyjaźń trwa osiemnaście lat. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Dosłownie jutro, be... znaczy za cztery godziny będzie osiemnaście lat naszej przyjaźni.
Tak.
Chyba, kurwa, nie gra, nie?
Super.
Super. Pozdrawiamy! Koniec odcinka!
Siemanko!
Wow!
<laughs>